Cześć, ja na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy odcinek z Toca Boca, więc przejdźmy do odcinka. Dobra, dzisiaj wyjeżdżamy, szybko muszę wziąć walizkę. Jezu, znowu mi się jakiś TikTok odpalił. Instagram, Boże, już mi się myli, bo dziewczyny ciągle tego jakiegoś TikToka, czy jak to się tam nazywa, oglądają. Jezu, ten komputer ciągle włączony. Dobra, jadę na górę. E, dobra, jedziemy jeszcze z Julą. Wyłączaj komputer i się pakuj.
A gdzie?
Do Chorwacji.
Okej. Okay.
Eee, no pakuj, pomóż mi się pakuj.
Mój skarb. Mój skarb. Życie. Co? Co mówisz?
Fajnie, skarbie, jakbyś sobie wreszcie znalazł może dziewczynę.
Znalazłem. Znaczy, no.
Co? Masz dziewczynę?
Tak.
No, co mówiłeś? Uuu, jaka ładna. To może ją zaprosisz, pojedzie z nami?
E, nie.
Następnym razem, bo jest teraz za późno, żebyś pisał.
No, może następny.
To się pakuj.
No dobra. To się pakuje.
Wiesz, co chcesz. Dobra, dziewczyny, pakujcie się, bo zaraz idziemy.
Okej.
Dobra, spakowałyście się, bierzcie podręczny.
Dobra.
Wkładajcie bagaże do tutaj.
Okej. Okay. A ja szybko idę do mamy. To my poczekamy w windzie.
No, chodź i sobie poglamy później w samolocie, bo tam się chyba długo leci.
No. Dobra. Y...
Bo my lecimy, tata, do Puli. Tak, do Puli. E, dobra, mamy wszystko.
Dobra, ja zostawiam już tą ulotkę. Ciotka się, ciotka się zajmie psami?
Weź tą zabawkę.
Po co?
Bo ja nie boję latać.
Aha.
Jeszcze musimy iść po waszą siostrę.
Dobra, szybko jedziemy.
A i pamiętajcie, że z Julą się spotykamy na lotnisku. Dobra, y, bagaż podręczny. Y, dobra, już lecę.
No, no, leć szybko, bo się spóźnimy na samolot.
Mamy go o szóstej trzydzieści, jest czwarta trzydzieści. Więc nie wiem, co gadacie, że się spóźnimy. Y, dobra.
Dobra, jesteśmy, jesteśmy.
Ale jeszcze nie mamy wszystkiego spakowanego.
Jak to?
Y, sekundkę, ja muszę wziąć jeszcze... O, skarbie, twoja torebka. Wiesz? Nie, mamo, nie biorę. Dobra. Ja wezmę moją. Jeszcze torebkę i idę ją spakować. Szczerze rzecz.
Mama, bo nam się nudzi.
To wyjdźcie stamtąd. Co ja muszę wziąć przede wszystkim? Nie ma kremu z filtrem, jak to?
To kupimy tam, kochanie.
Okej. Przed wejściem jeszcze muszę zebrać stąd rzeczy.
Dobra, chodź, bo już wszystko mamy. To ja wszystko...
Nie, muszę wziąć tą torebkę z kluczami.
To ja... To ja już dam wszystko do auta.
Wszystkim.
To masz to, tego miśka.
Dobra, to idź daj. Dzięki, ja się boję latać. Tragicznie to jest. Chodźcie wszyscy.
O, dobra.
Już odłożyłeś?
Tak.
Yy, wózek.
Po co? Dobra, ja wezmę.
Dobra, weź go.
Je wziąłeś. Dobra, chodźcie. Idziemy. Na lotnisku. Dobra, chodźcie szybko.
No dobra, dobra. O, hej Jula.
Dzień dobry.
Cześć. No dobra. No dzień dobry, dzień dobry, tutaj paszporty, jeden, dobrze. Po kontroli.
Znalazłam.
E, proszę, można iść, e, tam pani zaraz was ten.
Jeszcze ten paszport.
E, dobra, dobrze.
No dobrze.
E, dzień dobry.
Dzień dobry.
E, dobrze, no to tak, najpierw e, dajemy torbę pierwszą. To jest dobrze, jak pika to dobrze, tutaj dajemy.
A podręczny państwo tam nie dadzą?
E, dobrze. E, nie, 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 podręczny nie.
To plecak ten, ten, ten jest podręczny jakby coś.
Kolejny. Mhm, dobrze.
Ten jest podręczny.
E, kolejny podręczny. E, dobrze. Coś jeszcze?
Potrzebuję... Tak, tylko nie ma tego też. To nie jest podręczny.
Okej, to, to proszę tam.
Jak na razie jest wszystko.
Co?
Po co tyle to trwa?
Po kontroli. Dobrze, teraz jeszcze zapraszam tutaj do sprawdzenia.
No dobrze. A to nie jest bagaż podręczny chyba, proszę pani.
Mm, dobrze. Ehm, ehm, no dobrze.
Jak nie?
Pip, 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 pip. Y, muszę cię przeszukać, dziecko. Tatusiu, ja się boję. Nic nie jest. Y, dobrze, może coś jest psa. Zapraszam pana.
A ja co?
Pip, pip. Mm, a, to zegarek. No to proszę zdjąć. No dobrze.
Teraz ja!
Uwaga, uwaga, można wchodzić do samolotu do Chorwacji. You can go to plane to Croatia.
Mamo, czekaj na mnie!
Proszę tutaj bilet. Przepraszam.
Proszę.
Dziękuję.
Proszę. Chodź, kochaniutka chmurcio. Chmureczka moja, chmurka.
Chodź. Chodźcie już.
Dobra.
Mm, chcecie coś...
Tato!
Co?
Ej, to, to podnieś mnie. To jest dziwne.
No dobrze. E, tutaj proszę wszystko. Dobrze. Można usiąść.
E, przepraszam bardzo, ale to są nasze miejsca.
<clears throat> Ja se siadam z tą bestią.
Okej. My siedzimy z przodu.
Dobra, dajmy to wszystko.
Ej, zostaw mnie, dziwaku. Ma.
Uwaga, uwaga, zaraz startujemy. Proszę zająć swoje miejsca.
Już.
Ja potrzebuję, mam... Ja potrzebuję przytulanki.
Gdzie ona była?
Uwaga, uwaga, startujemy.
Turbo.
piętnaście minut później.
Można odpiąć pasy.
Dobra, ja idę. Oj, sorry psie. Ja idę dać jedzonko.
I stara, patrz jaką fotę zrobiłam. Ładna?
No ładna, mega.
Ej, oglądamy jakiś film, no nie?
No pewka.
Ej, kupiłabym chipsy.
Dzień dobry, co państwu podać?
Mają państwo chipsy?
Yy, no powin... nie mamy.
Skończyły się. Yy, co bierzemy, stara, do picia? Sok pomarańczowy?
No.
Mają państwo sok pomarańczowy świeżo wyciskany?
Mamy.
A czemu on jest w kartonie?
Yy, bo przecież musieliśmy gdzieś go nalać.
A, okej. Proszę. Jeszcze coś do jedzenia mogłaby pani chcieć?
Yy, ja bym poprosiła yy, hot doga. Yy, dobrze. Yy, sprawdzamy.
A ja poproszę banana. Albo nie, nie lubię bananów.
Ban... Yy, nie ma banana.
Ja popro... To ja poproszę wrapa.
Tutaj menu macie.
Ja poproszę wrapa.
Proszę tutaj dla ciebie.
E, dziękuję, proszę pana.
Uwaga, uwaga, lot będzie trwał dwie godziny, więc proszę się przygotować.
Dobra, ja.
Mm, ale dobre.
No, moje jest takie dobre. Chcesz spróbować?
Nie, dzięki.
Masz. Przepraszam, czy pani może...
E, dziękuję za szklankę. pięćdziesiąt minut później. Ej, stara, robimy foty.
Dobra. Piękna.
Dobra, oglądamy jakiś film, bo godzina została.
Oglądamy.
Siostra, żegnamy w tą fajną grę. Ona się nazywa Roblox.
Trochę się zacina ten telewizor.
No.
No pewnie.
O, film! I ja też...
Turbulencje, uwaga, uwaga! Będą turbulencje!
Prosimy zapiąć pasy. Turbulation, please.
dziesięć minut później.
Turbulencje, proszę zapiąć pasy, powtarzam.
Ja się boję, ja się boję! Okay, everyone, you can go.
Gol.
Take your ba bag baggage.
Można wychodzić. Oj, łamany, po, łamany ten angielski trochę tej pani szedł, no nie?
Okej, już jesteśmy. No.
Chyba za, po angielsku najlepiej nie mówi.
Chodź, siostra. No bo... Ej!
Przypadkiem! Ej, mama, on mnie bije! Ale ona cię nawet nie dotknęła. Ale ona mnie bije.
O jacie, chodźcie już do tego hotelu.
Czekaj, rzeczy trzeba wziąć. Skarbie, jeszcze musimy wziąć bagaże resztę. Dobra, jesteśmy, chodźcie.
Chodźcie. A mamusiu, jak to jest?
Już jest ósma.
Kto będzie z kim w pokoju?
Wy będziecie spały w pokoju z nami. Chyba. Nie wiem, sprawdzimy, jakie są pokoje. E, państwo na jakie nazwisko mają rezerwację? E, na nazwisko Lis.
E, dobrze, to będzie jeden klucz e, na trzecie piętro i jeden na drugie.
Włóż tu. Jeden i drugi. Najpierw idziemy na trzecie, chodźcie.
I jedzenie już jest w cenie.
Dobrze. Chodźcie.
Najpierw idziemy na drugie.
Na trzecie. Zaklepuję trzecie piętro.
Ja też!
Zobaczymy. Mamo, zobaczymy najpierw, ile jest tu pokoi.
Ale ja!
Ja byłam pierwsza.
Ha, no i co z tego?
Jestem pierwsza, najlepsza i już kochana.
Dobra, chodźcie.
Na pewno.
Yy, ja...
Ty śpisz tu.
O, no dobra.
Idealny pokój dla nas.
No dobrze, dzieci, to my idziemy na...
Dajcie nam klucz jeszcze tylko.
My idziemy na drugie piętro i się widzimy na śniadanie.
Ale oddamy wam jeszcze tylko bagaże.
Bo śniadanie jest, e, kończy się o dziesiątej, a zaczyna o ósmej.
Dobra. Dobra.
To...
Macie wszystko i my już idziemy. Chodźcie, dziewczyny. Na, my mamy drugie piętro.
A co tam będzie, mamo?
Nasza sypialnia. Chodźcie, idziemy zobaczyć.
Tur tego <laughs> apartamentu.
Apartamentu. Ej, stara, zapomniałyśmy zamknąć drzwi.
Ej, ale mam ładny widok.
Dobra, ja idę zamknąć drzwi, bo jeszcze tam ktoś wejdzie. Do tego domu.
I najpierw ja się rozpakowuję. Dobra, jesz.
Zapomniałem wziąć okularek.
Gdzieś mi zniknęły, dobra. Teraz ja już się rozpakowałam.
Nasza kolej!
Ty pierwsza.
Dobra. O, moje okularki! Wpadły w ścianę pewnie. Dobra, spakowałaś się już, stara?
No, dobra, to może pójdziemy gdzieś na to śniadanie, to chodź.
Dobra. Idziesz na śniadanie. Czekaj, ja muszę wziąć stara te- telefon.
Ja muszę się przebrać, bo tu mi gorąco. W tym.
No i?
Może muszę się przebrać.
Po co bratki?
Bo mi gorąco.
Dobra, stara, ja jeszcze muszę to wyjąć, bo nie mogę znaleźć.
Dobra, chodź.
Dobra, chodź, stara, już.
Dobra, to chodź.
Idziesz?
Idę.
Ej, stara, trochę jest w tym gorąco, no nie?
No. Dobra. Yy, co wy tu jeszcze robicie?
Winda się zacięła.
Aha.
Jedziemy do nas teraz.
Dobrze, dobrze, to my idziemy z, z tatą, a wy tam idziecie na...
Chodź.
Co to za kupa leży tu jakaś?
To jest za...
Dobra, jesteśmy już na swoim piętrze, nie wiem, czy już to mówiłam. Dobra, to może dzieci się...
To jest nasza sypialnia.
To wy się rozpakujcie, a ja muszę na chwilę usiąść, bo mi niedobrze.
O, patrz.
Dobra, my się już rozpakowałyśmy.
Yy, dobra, chodźcie, jeszcze to zaniesiemy. Chodźcie, zaraz będziemy szli na śniadanie, a to zaniesiemy w sumie im później. Chodźcie na śniadanie. Musimy już iść. Dobra, chodźcie na to śniadanie.
Chodźcie, chodźcie, no. A, poczekajcie na mnie. Dobra, chodźcie. Y, proszę pani, w system... O, ach, jakaś głupia rodzina. Slay, oh my gosh. Y,
Jak ktoś się zgubi, to chyba pani.
nie mów tak, kochanie.
Ale ona mówi, że my jesteśmy głupi.
Dobra, ale nie mów tak.
Ech.
Głupi głupiemu. Coś tam nie ten. Y, śniadanie już jest w cenie i można sobie wybierać, co chce się. Dobrze.
Czyli ten, jak to się nazywał, szwedzki stół.
No, chyba tak.
My bierzemy ten stół!
No dobra, to my ten.
Mm. Ja nie chcę z nim! No dobra, to ja idę się wyziować.
Ja też.
O, szklankę, stara, odłóż telefon.
Dobra, ja pierwszy. O, o, kochanie, szybko, szybko. Y, dzieci, y, y, nie, zjedźcie i y, starszy opiekujcie się.
Idźcie do pokoju.
Kochanie, odłóż to. Jedziemy do szpitala, szybko. Mam nadzieję, że tu jest jakiś szpital. Y, daj ten telefon. No szybko jakiś. Dzięki. Szybko biegniemy, kochanie. Dajesz radę jakoś. Dobrze. Szybko wsiadamy do taksi. Ej, co się stało, mamie?
Mama zaczyna rodzić.
Jak to?
No będziecie, będziecie miały już brata zaraz.
Ja się boję.
Numer dwa.
Oh my god, ja. S M G, S M G. Będę musiał go nauczyć podrywać.
Nie będzie w ogóle podobny do ciebie, mam taką nadzieję.
Pozwólcie, że ja hapsnę to.
To nie jest twoje.
Mm, dobre.
Rodzice kazali nam się wami opiekować, więc idziecie z nami do pokoju, dziewczyny, chodźcie.
Boimy się. Czy oni ci zabrali twój telefon?
Tak. Jak coś masz do mnie numer chyba.
No. Na pewno. Dobra, jedziemy. A ja mam nadzieję, że będzie podobny. Chodź, kochanie, szybko, szybko, szybko.
Mają państwo numerek?
Nie.
Moja żona rodzi.
Proszę pomóc. Dobrze, proszę na piętro.
Numer dwa.
Dobrze, szybko, szybko.
Dzień dobry, zostałam powiadomiona.
Moja... Tak, tak, moja żona rodzi.
Proszę pana, proszę być spokojnym. Dobrze? Głęboki wdech i wydech, proszę pani. Wdech i wydech.
Wow, bardzo ładne dziecko państwo mają. To ja y, tutaj może się państwo cieszyć, a ja wytłumaczę tutaj y, panu zasady, które musi żona przestrzegać. Chodzi mi, żeby po prostu y, żona trenowała przez miesiąc, to szybciej jej zejdzie brzuch. No dobrze, dziękujemy bardzo. Proszę bardzo. Y, y, tam to było za darmo rodzenie.
Możemy już iść?
Y, jeszcze chwileczkę, ja będę musiała przebadać dziecko.
Dobrze, proszę.
Oj. Dobra. To ja tutaj mm, przebadam je.
No dobrze, czy już pani ci dziecko da, to ja będę później idę ci przynieść rzeczy, okej?
Dobra. Jakie ładne dzieci małe! No, dzień dobry.
Dobra, już jestem. Odłożę ten telefon tam. To telefon i jakieś ubrania. Nie wiem, która jest jej piżama, to jest chyba piżama i wezmę jej tą sukienkę. Nie wiem, losowe rzeczy. A, pomyliłaś moja żona, jednak mieliśmy tu zostać dwa tygodnie. E, dwa miesiące. Dzieci mają, nie, bo nie możemy lecieć. Masz tu skarbie rzeczy. Już jest późno dosyć. Więc nie, w sumie nie jest późno. Kilka dni później. To już skarbie, chodź już. Już możesz chyba wyjść. Chodź. Tylko musisz się przebrać.
Oj.
Trzymaj. A to miałam, miałam otworzyć. Marcin dzwoni.
A nie.
Nie Bogdan, Marcin tym razem. To chodź. A, i już powiedziałem dzieciom, że jednak zostajemy dwa miesiące. Dziwny człowiek. Tak, koniec odcinka! Więc papatki i nie wiem, co ty tu robisz.